Dojechaliśmy na zachód słońca, sobie na ostatnią chwilę, tutaj nad tarasy ryżowe. Ej, to jest chyba pierwszy raz, jak jestem nad tarasami ryżowymi w Japonii. Jeszcze nigdy nie widziałem ich w Japonii, bo to jest dość rzadkie. A ostatni raz, jak byliśmy na nie udało się, więc jest, wreszcie. Tarasy ryżowe, jej!
Na nasz tygodniowy wyjazd kamperem wybraliśmy półwysep Noto w prefekturze Ishikawa nad Morzem Japońskim. Jest to region obfitujący w piękne widoki, przepyszne owoce morza i nadaje się idealnie do podróży kamperem wypożyczonym od Japan Campers. Zapraszamy na kolejny dzień naszego vanlife z Japonii. Oboje zakochaliśmy się w tym sposobie podróżowania i naszym marzeniem jest w przyszłości kupić podobny kamper, żeby jeździć i nagrywać vlogi po całej Japonii.
Cześć, Truszki, tu Aiko.
I Emil, witajcie w naszym kamperze. W poprzednim odcinku wam pokazaliśmy, jak wygląda wszystko w środku. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. I dzisiaj jedziemy na północ półwyspu Noto. Będziemy zwiedzać ten piękny region, ale najpierw czas na śniadanie. Najpierw Aiko robi kawę.
Tak, teraz robimy śniadanko.
Śniadanko. Ja jestem przygotowałem koszulkę z napisem kohi, czyli kawa. Potrzebuję kawy. Mamy naszą kuchenkę dzielną. Ciągle deszcz pada, więc w końcu zaczęliśmy po prostu gotować w środku. Wreszcie się rozpogodziło i mogę pracować na zewnątrz. No dobra, te jajka nie wyszły jakoś specjalnie wybornie. Ale liczą się chęci. Bolesławiec jest oczywiście. To co robimy dzisiaj, Aiko?
今日はこっちの方に行きたいと思います。
Początek naszej podróży kamperem był dość deszczowy. Pogoda była akurat kapryśna we wrześniu. Na szczęście wreszcie wyszło trochę słońca i mogliśmy eksplorować okolice. Kamper daje dużo swobody w podróżowaniu po wiejskich regionach Japonii i pozwolił nam odkryć takie niezwykłe miejsca jak to.
Dlaczego znowu pada? Dlaczego, Aiko?
エミル雨男なんじゃない？
Schowamy się przed deszczem w tej pięknej świątyni, ukrytej pośród drzew.
Aiko bardzo lubi odwiedzać takie niewielkie wiejskie świątynie. Specjalnie szukaliśmy tego miejsca, bo wygląda ono magicznie na zdjęciach. Niewielki chram ukryty na zalesionym pagórku tuż obok pól ryżowych. Pocztówkowe japońskie krajobrazy, które zostają z nami na długo.
この神社には竹三日月の神という神様が祀られてて、雷の神様だそうです。
To ja podziękuję bóstwu za użyczenie przestrzeni powietrznej do latania dronem. Kirei da ne.
すごい、またbardzo, bardzo, bardzo ładnie。
Bardzo ładna świątynia. Ale głośno to.
ここの神社は本当にすごいおすすめ。この中に入ってすごい気持ちがいい空気、なんか緑の空気とかで、ちょっとさっき雨も降ってて、逆にそれがすごく綺麗でした。
Jedziemy teraz do restauracji z burgerami, z ostrygami. A słuchajcie, ta droga jest tak ciasna tutaj, <laughs> tym kamperem ledwo się mieszczę. Jakby ktoś jechał z naprzeciwka, to kaplica. No nie wiem, nie wiedziałbym, co zrobić w tym momencie. Serio, już zamknęli, jest 13:30. A ja się zmęczyłem, żeby wjechać.
うん。
To jedziemy dalej.
どうしよう。
Lipa. Dzisiaj też wolno tutaj?
Nie.
Nie ma jedzenia?
Nie ma jedzenia.
Hungry wife.
あー、もうやだ。
Jedyny otwarty lokal o tej godzinie. Lody. No dobra, przynajmniej zjemy lody dobre. Wow, o panie. To wygląda ekstra. Uuu, mango.
マンゴー、 pumpkin、
Zobacz, blueberry. Pumpkin, pumpkin, dynia.
クリームある。
Uuu. Słuchajcie, wziąłem lody o smaku ananas, seler, jabłko oraz o smaku soli z Noto, bo ten półwysep jest znany z produkcji soli. I bonusowo jeszcze o smaku mango. Itadakimasu. Ej, ten smak jest niesamowity. Nie sądziłem, że można zrobić lody z selerem. To jest naprawdę dobre.
その、田んぼのところで撮ろう。
Jakie masz smaki, Aiko?
すごい美味しい。うん。
Donnadzi?
すごいブルーベリーが本当に酸っぱいブルーベリーの味する。
Doskonałe te lody. Piękne lody. Mieliśmy dzisiaj nocować w wschodniej części półwyspu Noto. Aiko znalazła fajne pole kempingowe, ale się okazało, że tam nie przyjmują gości z regionu Kanto z powodu koronawirusa, więc musimy zmienić plany, jedziemy na północ bardziej. I chyba zakończymy dzisiejszy dzień na tarasach ryżowych na zachodzie słońca, chyba akurat jeszcze zdążymy. Będzie być ładny widok. Tarasy ryżowe, jej!
Five. Good job. Bardzo ładne tarasy widokowe, pierwszy raz na japońskich tarasach. Dzisiaj przenocujemy tutaj na tym parkingu. Fajna miejscówka, podjedziemy tylko do onsenu obok. Wracamy, tutaj zjemy kolacyjkę i tutaj śpimy z szumem fal w uszach. Miejmy nadzieję, że nie będzie za głośno. I obudzimy się pod tarasami ryżowymi. I o to chodzi właśnie w kamperowaniu w Japonii. Mam nadzieję, że też kiedyś będziecie mieli okazję w ten sposób zwiedzać ten piękny kraj. Jak ci się podoba? Jest fajnie?
Fajnie.
To dobra.
Shiroyone Senmaida należy do najpiękniejszych tarasów ryżowych w Japonii. Nazwa oznacza 1000 poletek ryżowych w Shiroyone i faktycznie jest ich około 1000, a dokładnie 1004. Miejsce to znajduje się niedaleko miasta Wajima i zdecydowanie mogę polecić wycieczkę w ten region. Krajobraz jest niezwykły, bo te tarasy są umiejscowione tuż przy morzu. Jak przyjedziecie tutaj w lato, to woda odbija promienie zachodzącego słońca, a na jesieni tarasy są podświetlone LEDami wieczorem, nadając im bajecznego wyglądu. Rano obudziliśmy się tuż przy tarasach i zabraliśmy się za przygotowanie śniadania, patrząc na morze.
No muszę wam przyznać, że w tak pięknej scenerii to już dawno śniadania nie jadłem. Wreszcie pogoda była na tyle dobra, że mogliśmy rozstawić nasz stolik i na zewnątrz zjeść. Bardzo przyjemnie, bardzo mi się podobało, Aiko też się bardzo podobało. Więc zaraz się przejdziemy jeszcze po tarasach ryżowych i jedziemy dalej naszym kamperem wokół półwyspu Noto. Mamy naprawdę niesamowite szczęście, możemy zobaczyć, w jaki sposób jest zbierany ryż w tym miejscu. Powiem wam, myślałem, że robią to całkowicie ręcznie, ale jednak nie. Mają tam niewielkie kombajny, którymi są w stanie wjechać na te maleńkie pola i zbierają w ten sposób ryż. Aczkolwiek niektóre z tych poletek są tak małe, że nie ma możliwości, żeby coś takiego wjechało, więc tam pewnie już muszą to robić ręcznie. Więc podziwiajcie, bo to jest zawsze niesamowity widok. Zastanawiałem się, w jaki sposób oni wjeżdżają na te pola i już wiem. Mają takie rampy, które podkładają i wtedy ten kombajn może wjechać i zjechać. Sprytne, nie?
Jak ci się tutaj podoba, Aiko?
すごい素晴らしい景色だと思う。Fantastyczny widok。
子供の時にスクールトリップ来てた？そういうところ。
ライステラスには行ったことなかったかな。でも田植え体験とかそういうのはしたと。
楽しかった？全然？
楽しかった。
あ、本当？
うん。
<laughs> Jeszcze jedna ciekawostka. Przy każdym poletku jest taka tabliczka z jakąś nazwą. To są nazwy, słuchajcie, sponsorów, którzy wspierają okolicznych mieszkańców, którzy wspierają tą inicjatywę, żeby dalej właśnie tutaj uprawiać ryż. Ohayou gozaimasu. Hello. <laughs> Hello. Hello. A w ten sposób suszy się ryż, wieszając go na takich bambusowych ramach. Przyjechała wycieczka szkolna, dzieciaki się świetnie bawią tutaj.
Z wielkim żalem opuszczamy to magiczne miejsce i jedziemy dalej, eksplorować półwysep Noto.
Jedziemy teraz na północny wschód Półwyspu Noto, do Suzu. I po drodze zatrzymaliśmy się w Suzu Endenmura, gdzie można kupić sól. Ten region Suzu Wajima słynie z produkcji soli. Zgadnij skąd? Z morza. Tak, zdejmujemy maski do nagrania, Aiko. Pięknie.
暑いマスク。
Gorąco, nie? Hej, Aiko sensei, onegaishimasu.
能登半島では8世紀ぐらいから、塩作りが行われてました。その塩田に、砂浜の塩田になんかその海の水をまいて、なんかそこから塩を取り出す、方法で、作ってたみたいです。ちょっと私も詳しくはまだよくわからないので、ちょっと中に入ってみたいと思います。
Tak, i wydało się, Aiko po prostu przeczytała, co tu jest napisane. <laughs> Wszystko tutaj z osmaku soli, słuchajcie.
Wszystko tak, smak soli, ciastka.
Masa różnych słodyczy. I patrzcie, na przykład onigiri. Shio musubi. Pani mówi, że bardzo smaczne onigiri o smaku soli. Mamy farta, akurat jest wycieczka szkolna i mają lekcję, jak się robiło tutaj właśnie sól. Polewa się to pole piachu wodą morską i czeka, aż wyschnie. I zostaje sól. W ten sposób właśnie tutaj od VIII wieku już produkowana jest sól. Aiko gambatte. Czy Aiko podniesie te dwa wielkie wiadra z wodą morską?
Uuu!
重い重い。
Sugoi!
重いよ。
Wow, brawo Aiko. To teraz czas na mnie, tylko biorę dwa większe wiadra, 70 kg podobno. Let's go! O! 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 O, strongman! O kurde! O! Au! Au, boli, au, au. Tutaj w muzeum są różne bloki solne z różnych krajów. Myślałem, że będzie z Polski. Nie znalazłem jeszcze, ale jest tablica ze zdjęciem z Wieliczki. Przynajmniej tyle. A jest z Polski. Polandu Kurodawa. Nie wiem, co to jest. Kłodawa? Ktoś wie? Dajcie mi znać w komentarzach. Czy w Kłodawie jest kopalnia soli?
使います？
A, dajcie.
はい、ありがとうございます。
Arigatou Solone lody. Shio soft creamu, solone lody, próbujemy. Faktycznie słone. <laughs> Słone lody. Kto by się spodziewał. No w sumie na to wskazuje nazwa. Ale jeszcze takiego smaku nie próbowałem. Przypominam, że jest na moim blogu galeria dziwnych smaków lodów z Japonii. Właśnie między innymi z tymi będą także wkrótce. Zapraszam. Taberu Aiko, oishii yo.
うん、食べる。Proszę, proszę, proszę. No, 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 don't touch my nose. うん。Smak sol.
<laughs> Salty.
うん。うん。
Okej, oddawaj, już wystarczy, już wystarczy. Już oddawaj. Give me back, give me, give me, give me.
うん。
It's mine, moje. Dawaj.